Dzień dobry.
L.
Mogę powiedzieć, stwierdzić, że bardzo wygodne siedzenie ma nasza pszczółka.
Ważna rzecz. Wypożyczyliśmy skuter na 3 dni. Pani powiedziała, że za jeden dzień płacicie 200 batów. Ja od razu powiedziałam, że z okazji tego, że 3 dni, na 3 dni to możemy dostać jakąś zniżkę i bez zawahania obniżyła nam o 100 batów. Więc w sumie na 3 dni za 500 batów.
Mamy za 500 batów, to jest jakieś 60 PLN.
Tak.
I lecimy.
Jedziemy! Zatankowane do pełna, 70 batów za niecałe 3 litry i ruszamy dalej. Koh Samui to trzecia co do wielkości wyspa w południowej części Tajlandii. Jest jednym z najpopularniejszych miejsc turystycznych ze względu na otaczające ją plaże. Jednak Koh Samui to nie tylko morze i piasek. I jeżeli nie jesteście zwolennikami ciągłego opalania się, leżenia na plaży czy kąpieli w morzu, to mamy dla Was kilka ciekawych atrakcji, które znajdziecie na wyspie. Całą wyspę można na spokojnie zwiedzić w 3 dni skuterem, nie śpiesząc się przy tym wcale. Tak też zrobiliśmy i my, a zaczęliśmy od babci i dziadka. Jedna z większych atrakcji <laughs> na Koh Samui, czyli dwie skałki dziadka i babci. Już Wam pokazuję dziadka. Proszę bardzo, tutaj stoi dziadek, dosłownie stoi. A zaraz idziemy do babci. A tutaj babcia. Obok skał do złudzenia przypominających męskie i żeńskie narządy można skorzystać z małej plaży. Jednak w tym miejscu wejście do wody jest bardzo strome i szybko robi się głęboko. Kolejna atrakcja, Tarnim Magic Garden. Koszt 80 batów za osobę. I na pewno słyszycie te dźwięki. Czujemy się po prostu jak w jakiejś dżungli, naprawdę.
Tylko nie wiemy dokładnie, co to jest.
Ogród ma w sumie 3 nazwy: Magic Garden, Secret Buddha Garden oraz Tarnim Magic Garden. Twórcą ogrodu był lokalny farmer Kun Nim Tongusk i zaczął go budować w 1976 roku, w wieku 77 lat. Tworzył go aż do końca swoich dni, czyli 91 roku życia. Znajduje się tutaj sporo kamiennych posągów, m.in. Buddy, postaci kobiet, ptaków, węży i innych zwierząt, a także budowle porośnięte mchem. W ogrodzie jest również kamienny wizerunek samego twórcy ogrodu. Kolejną atrakcją na wyspie są wodospady, których jest bardzo dużo i podobno podczas pory deszczowej wyglądają zjawiskowo. My trafiliśmy tam w okresie suchym i... no zresztą zobaczcie sami.
Mamy bardzo odpowiednie buty do trekkingu. Proszę bardzo, japonki są. Turyści też już tutaj byli, musieli naśmiecić oczywiście.
Jeszcze mamy 350 w górę. Nie wiemy jak stromo.
Czy stromo?
Kawałek jeszcze jest. Chyba ze 40 stopni. Chwila przerwy i lecimy dalej.
Dalej zmierzamy. Tutaj widać kaskady. Aktualnie nic tam nie ma, <laughs> ponieważ jest pora sucha, ale zakładamy, że jak jest pora deszczowa, to tam ładny jest wodospad z daleka.
Więc sytuacja wygląda następująco. Doszliśmy do wodospadu numer 2, ale jest pora sucha i tak naprawdę z gór spływa wąska struga tylko strumyku, tak jakby. Pytaliśmy się pana, który stoi przed wejściem,
Znaczy pana, który pobiera po prostu opłatę.
opłaty.
Ważne jest to, że 50 batów za osobę trzeba zapłacić, żeby wejść na ten wodospad. I sam powiedział, że no niestety, ale jest bardzo mało wody. I dlatego zrezygnowaliśmy. Kobiety jednak potrafią delikatniej. Ha! I co, i co, i co, i co, i co? I kto jest lepszy?
Ja jestem cięższy.
O, już teraz wymyślił.
Tan Rua Waterfall. Stamtąd przyjechaliśmy, nie mamy zielonego pojęcia, czy wyjedziemy stąd.
Bo jest tak pod górkę, że masakra. Później wam pokażemy zresztą, może jak będziemy wracać.
Zobaczymy, czy to się buja. Uhu. Ale jest w miarę stabilne. <laughs>
O, i koniec.
O, już koniec. Oj. O. O. I schodki. Przed chwilą zatrzymali nas tutaj, ponieważ był wąż. I nie, to nie była żadna kobra, bo śmieli się, że to kobra, ale to był joke.
Nie wiemy jaki.
Jakiś wąż po prostu. Tylko teraz ja już mam schizę i jak listek się poruszy, to już panika mi się załącza. No ale
Mogę stwierdzić, że wodospad nie działa.
nie działa. Jest sucho po prostu, nawet nie słychać, żeby... Nie słychać, nie widać żadnej wody. Uwaga, uwaga, pokazuję wam wodospad. Tam, taradam, taradam, taradam. No żal. Ogólnie zobaczcie, jaki on jest wysoki. On ma podobno 80? 60 metrów wysokości. Robi wrażenie, jak się pod nim stoi, tylko jakby jeszcze woda była, to by było lepiej.
Tak, jakby woda zasuwała tak, aż by chlapało, to by było fajnie.
No ale mamy taki wodospad, nacieszyliśmy oko.
Możemy wracać.
Możemy <laughs> wracać. Wejście tutaj jest za darmo. Możliwe, że jak jest woda, to wtedy jest płatne. W każdym razie, komu podobał się wodospad, łapka w górę <laughs> i komentujcie, jakie wrażenie na was wywarł. Bo na nas niesamowite. Na powrocie spotkaliśmy tygrysa.
No to taki sam tygrys jak ten wodospad.
Dobra, już idziemy.
Zobaczcie, jak to wygląda teraz. A tu są jeszcze kamienie.
I piasek.
No piasku akurat mało, ale kamieni więcej, więc też można się... A my mamy taką padaczkę trochę z automatyczną skrzynią biegów. No ale daliśmy radę, a tamta była chyba bardziej stroma. Czy ta jest bardziej stroma?
Chyba ta, bo zobacz, jak to się długo ciągnie, a tam chwilę podjeżdżaliśmy. Może był jeden moment bardziej stromy, ale krótszy, więc jak tutaj daliśmy radę, to pszczółka daje radę.
Tak.
Lecimy w kolejne miejsce.
Możliwe, że macie dosyć świątyń, ale ta jest właśnie jedyna w swoim rodzaju, ponieważ jest na wodzie. Jej główna część znajduje się właśnie po tej stronie. Jakbyście chcieli nakarmić pokazane sumy, to koszt 10 batów. I jest tutaj wiadomość, żeby nie karmić ryb chlebem. Znaczy chlebem, pieczywem ogólnie. I teraz już zmierzamy do Big Buddy.
Big Buddha mierzący 12 metrów wysokości, a dookoła taras ze wspaniałym widokiem na okolice.
Na koniec zostawiliśmy zmumifikowanego mnicha.
Podobno umarł podczas medytacji. Przez ostatnie 7 dni już nic nie jadł i w tej pozycji, w której teraz widzicie, w tej pozycji po prostu zmarł. Resztę dopowie Agata.
To, czego Pawcio nie dopowiedział. <laughs> Zmarł on w 73 roku i tak jak wspomniał, przez tydzień nie przyjmował ani pokarmów, ani pokarmów, ani picia. Medytował i wpadł w tak głęboką medytację, że po prostu zmarł. I przed śmiercią, on w ogóle przewidział swoją śmierć. Przed śmiercią powiedział, że jeżeli jego ciało się nie będzie rozkładać, to mają właśnie je wystawić w świątyni. Jeżeli w innym przypadku mają je spalić. Z tego względu, że nie rozkłada się to ciało, jak widać zresztą, to jest to jedna z ważniejszych świątyń tutaj i jest to taki symbol dla Tajów głębokiej wiary w Buddę.
Standardowo, jak w każdym miejscu w Tajlandii, na wyspie jest kilka nocnych marketów. Nam przypadł do gustu jeden, który znajdziecie niedaleko Fisherman's Village Bophut, gdzie codziennie kupowaliśmy coś na kolację. Nasz faworyt to filet z kurczaka w panierce z ostro-słodkim sosem. A ze słodkości to naleśniko gofry z różnymi nadzieniami, między innymi pandan, który jest popularną w południowo-wschodniej Azji rośliną wykorzystywaną w kuchni jako naturalny barwnik oraz przyprawa. W smaku ciężko porównać do czegokolwiek. Wyspa nie jest zbyt duża, ale jest warta odwiedzenia, ponieważ każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Im bardziej zapuszczaliśmy się w głąb wyspy, tym więcej ciekawych miejsc odkrywaliśmy. Dla zainteresowanych jest także tutaj farma krokodyli, węży czy park safari z jazdą na słoniach. Jednak dla nas to żadna atrakcja i staramy się omijać takie miejsca. Jeżeli mielibyśmy podzielić wyspę na część bardziej i mniej turystyczną, to południe jest zdecydowanie spokojniejsze i mniej zabudowane.